Cześć, witajcie na moim kanale. Tak sobie siedzę i pomyślałam, że nagram dla Was film, taki, który zapowiadałam we wcześniejszym vlogu. Ale tak sobie usiadłam, patrzę, a tutaj takie siwe włosy i nie wiem, jak to jest. Ja sobie sama farbuję włosy od zawsze i sprawa wygląda następująco. Jak nałożę farbę, to jest ok, ok, ok i jeszcze mam czas, jeszcze mam czas. I w pewnym dniu się budzę, patrzę, a tu taki odrost. <laughs> Ja nie wiem, czy wy też tak macie. Ja mam za każdym razem tak, że niby jeszcze czas, jeszcze czas, a ten dzień następuje, ta noc. No, chyba mi ktoś w nocy maluje te włosy. To jest niemożliwe. No dobra, ale koniec śmiania. Zapowiadałam Wam, że będzie o pruciu. No więc tak, będzie o pruciu. Będę pruła ten mój sweterek, który zrobiłam jako drugi, właściwie pierwszy, ale wiecie, tam gdzie tych dziurek szukałam. O, tutaj jest ten pierwszy, który zrobiłam, oliwkowy, z włóczki z Biferno, z Soft Lino. I on będzie do sprucia również, tak samo jak ten brzoskwiniowy. Podjęłam taką decyzję, a tutaj mam dwa przody, znaczy nie dwa przody, przód, tył i jeszcze chusteczkę. Tak. Jeszcze chusteczkę. Pamiętacie? Opowiadałam Wam o tej chusteczce. Ale co się okazało? Okazało się, że no ja nie użyłam włóczki takiej, która była w opisie, tylko sobie wymyśliłam tą soft lino. Ja się po prostu uparłam na tę włóczkę. I jednak jest duża różnica między 165 a 130 w motku. Ta włóczka jest za gruba moim zdaniem. Sweter jest, niby ma dziurki, ale on jest ciepły jak na lato. A jak jest chłodniej, to przewiewa przez te dziurki po prostu. I dlaczego taka decyzja? Ano dlatego, że jak wiecie, byłam w Biferno, tam pokazywałam w relacjach, byłam na Instagramie. Byłam w Biferno i kupiłam sobie bawełnę. Taką bawełnę. To jest też taka oliwka, bo to znaczy to się nazywa nawet chyba mięta.
Green Bay jakiś, tak? Tak, Green Bay. Ale no to jest taki, no niby oliwka, niby, no nie wiem w sumie jak to nazwać. Może tutaj trochę otworzę, tak żeby mi się później nie wysypywało, bo zanim ja to zacznę dziergać, no to troszeczkę czasu upłynie. Bardzo milusia, bardzo milusia jest, naprawdę, bardzo. Taki kolor. No już się zaczyna ciemno robić, ale taki kolorek. Bardzo ładny kolor. I ja chcę ten sweter zrobić właśnie z tej włóczki. Ona jest dużo cieńsza, to jest 100% bawełna. No tutaj był len z bawełną i to też jest bardzo dobra mieszanka, ale ja stwierdziłam, że jednak spruję, odparuję tą włóczkę i zrobię sobie coś innego. Tak samo z tej brzoskwiniowej. Może ją połączę z białą, znaczy z taką ekri, bo ja kupiłam też ekri do tego projektu. I sweter mi się nadal podoba bardzo, ale no niestety nie jest z tej włóczki, która była rekomendowana po prostu. I źle mi się w nim chodzi. Po prostu stwierdziłam, że to no nie tak powinno wyglądać. Także będzie prucie. Będzie prucie prawdopodobnie mojego brzoskwiniowego puchu również, ponieważ ja tam użyłam wiskozy i alpaki. I on jest taki zbity, wygląda jakby był sfilcowany, a poza tym mnie denerwują te przełożone zapięcia na męską stronę. Jednak jest to niewygodne, ja się denerwuję, znaczy nie, że się denerwuję, ale jest to dla mnie niewygodne. I tak, będąc w Biferno kupiłam bardzo dużo włóczek, ale Wam nie pokażę wszystkich, będę Wam dozować. Jedną, tą, którą kupiłam, to jest właśnie ta bawełna z Rowana. Ona się nazywa Summertime, a kolor jest 445, 00445 i nazywa się Green Bay. Tak się nazywa ten kolorek. Ja sobie chciałam tą bluzkę zrobić do moich oliwkowych bojówek. No i do białych jeansów, czy do spódnicy też. No i nie wyszło. No ale trudno, no wiecie, tak to jest w dziewiarstwie, nieraz nie wychodzi. I kupiłam jeszcze jedną rzecz i teraz Wam pokażę. Nie wiem jeszcze, jaki model swetra wybiorę. Będę szukała prostego projektu, a jak nie, to z głowy po prostu sobie zrobię taki sweter. I wybrałam włóczkę iście sylwestrową. Też bym musiała tutaj, bo kupiłam cały pakiet. Ja jestem duża, no to muszę <laughs> dużo motków mieć. No tak.
Był wybór bardzo duży tych błyszczących włóczek. Ja wybrałam sobie włóczkę, która się nazywa, ja nie wzięłam okularów oczywiście. To jest poliamid i poliester, czyli 100% sztuczności w sztucznym, no ale no wiadomo, że to jest dekoracyjna bardzo włóczka z Lanegato. Kolor jest 3904 i to jest taki kolor. No czyż nie piękny? Spójrzcie. Także już sobie wymyśliłam dwa sweterki, ale będę to łączyła jeszcze z kidsilkiem od Rowana. Także będzie takie połączenie piękne. Tak, nawet pazurki moje pasują, takie śliwkowe. Myślałam, że różowy, w różu sobie wezmę, ale już mam dość tego różu, po prostu już tyle włóczek różowych ostatnio kupiłam, że jednak nie. Trzeba coś takiego bardziej eleganckiego, no a taki brąz z taką, no jak to powiedzieć, z takim winogronem, z taką śliwką, winogronem i z cekinami, no to będzie faktycznie taki bardzo elegancki zestawik. Także taką bluzeczkę sobie robię, zwłaszcza że trochę zmieniłam garderobę i myślę, że to będzie strzał w dziesiątkę. Także tyle. Dzisiaj będzie krótko. Kupiłam, aha, i jeszcze kupiłam do tego, kupiłam, bo pomyślałam, że się nie poddam jednak. <laughs> Nie poddam się. I kupiłam taką przepiękną włóczkę w dwóch rodzajach z Austermana. To jest 100, nie 100% merino, zaraz, zaraz. Tak, 100%, ale super wash. Na skarpetki. Nie poddam się, ja zrobię w końcu te skarpetki. Takie dwa kolorki wzięłam. Na dwie pary. I to jest Austermann, tak o. Tak będziecie mogli zobaczyć. I jeszcze jaki to jest kolor. A no właśnie, jaki to jest kolor? A no nie wiem. Kolor 03 to jest ten pomarańcz taki. Tak wyjdzie, tak, zaraz to jest do góry nogami. O tak. Tak wyjdzie. I to jest 03, tak dobrze mówię?
0,3, jakieś kłaczki mnie obeszły. 0,3, a ta włóczusia ma 0,4. I tak wygląda w robótce. Tak przechodzi ładnie. A tu z tej strony jest tak. No, także tak, takie zakupy poczyniłam. Oczywiście to nie wszystko, ale tak jak powiedziałam, będę Wam dozować. A film musiałam nagrać wcześniej, dlatego że nie będę miała przez pewien czas chyba możliwości nagrywania, więc no tak chciałam mieć coś w zanadrzu. Już się cieszę na ten projekcik, bo tak jak mówię, to sobie odłożę. To sobie odłożę po nowym roku na pewno. Natomiast tutaj no to muszę się sprężyć, ponieważ jak nie zdążę do świąt, to jeszcze jest cały karnawał, więc mogę sobie chodzić w karnawale w tym sweterku. Jak wiecie, przymierzam się do zrobienia sobie takiego świątecznego swetra z Shetlandu od pani Ksenii, o której wspominałam parę razy tutaj w filmach. No a tam, znaczy o tam zrobiłam porządek i mam kilka wolnych moich torebek, to znaczy koszyczków, chyba dwa mam wolne, więc zaraz tam ulokuję którąś z <laughs> robótek na regale, żeby sobie tam mieszkała po prostu. No i tak, trochę jest mi przykro z tego powodu, że ja to źle zadecydowałam. No ale tak to jest, wiecie, no to są nasze dorosłe, suwerenne decyzje i nieraz coś po prostu nam nie pasuje. Dobrze, że włóczka jest takim medium, które można wielokrotnie, wielokrotnie pruć i znowu przerabiać, także to jest wszystko tak zwane źródło odnawialne. <laughs> No szkoda mi tej chusteczki, ale no cóż, zrobię sobie drugą. Tak. Widzicie, jak ślicznie? Mała Małgosia. Mogę iść do lasu na grzyby. <laughs> Ojejku, nie ma jak się pośmiać. No ciekawe, jaką pogodę będziemy mieć znowu, bo tak się znowu chmurzy, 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 całymi dniami się chmurzy. No może w końcu będzie troszeczkę ciepełka, ale jak się chmurzy, to też dobrze, wcale nie jest tak źle. No, to tyle. Zaczęłam już sweterek testowy. Jak będę mogła, to Wam oczywiście pokażę mój sweterek testowy. Wychodzi dosyć dobrze, także ja jestem zadowolona. A w kolejnym filmie będę mówiła o włóczkach, bo ja nie jestem ekspertem, ale No powiedzmy, od kilku lat testuję różne włókna, różne włóczki i stwierdziłam, że no dużo tych kłaczków, jak się takie ma właśnie jakieś tego typu z włoskiem, no to potem to fruwa. No nie mówiąc już o tym włosku, co ma 4 łapki, nie? <laughs> Chociaż ona teraz się nie leni, na zimę ona nabiera futra i naprawdę nie sypie się aż tak. No niemniej gdzieś tam od czasu do czasu taki kłaczek gdzieś się zapodzieje w powietrzu. Wracając do tych testów, będę robiła, to znaczy testy, to nie będą testy, tylko moja kompletnie subiektywna opinia odnośnie włókien i włóczek, które przerabiałam do tej pory. I mogę powiedzieć, że te 2 lata takiego intensywnego dziergania, no, dało mi dosyć dużą wiedzę na temat włóczek, które są dostępne u nas w Polsce. I wiem, że w komentarzu były pytania, czy wszystkie włóczki są dobre, że każdy rekomenduje, kto rekomenduje, to ma jakby sponsoring. No ja nie mam żadnego sponsoringu, nie miałam nigdy jeszcze <laughs> i nie mam. Więc no, będę się starała dosyć tak obiektywnie podejść do tematu, aczkolwiek ja wiem, że to będzie tylko i wyłącznie moja opinia, czyli subiektywna. Ktoś może mieć zupełnie inne wrażenia, przerabiając tą samą włóczkę. No ale tak, podjęłam taką decyzję, ponieważ no, nadziergałam się, nadziergałam się, a są udziergi, w których w ogóle nie chodzę. Więc no tak. Myślę, <laughs> że to może być dosyć taka ciekawa informacja, którą chcę Wam przekazać. No ale oczywiście, no nie ukrywam, no wszystko rozbija się o pieniądze, no tak jak w większości spraw. No tak, ale nie chcę, bo już zaczęłam drążyć, a <laughs> nie chcę teraz. Wolę poświęcić na to osobny odcinek. No a tak, ja zabieram się do <laughs> dziergania, bo czas mnie goni. No i co? Życzę Wam wszystkiego dobrego, pięknych, słonecznych dni, pogody za oknem i w serduszku. Tak, o, ja dzisiaj się zaserduszkowałam. Dziękuję Wam za Waszą obecność na moim kanale, dziękuję za wsparcie. Każdy komentarz jest dla mnie bardzo ważny, bardzo istotny, bardzo sobie to cenię.
I staram się odpowiadać na wszystkie komentarze, aczkolwiek wiecie, że tam mam zaległości. Sukcesywnie nadrabiam te zaległości i żaden komentarz nie zostanie bez odpowiedzi, a przynajmniej bez takiego mojego serduszka, to znaczy, że ja, to znaczy wszystkie komentarze czytam, ale no niestety nie zawsze mogę na nie odpowiedzieć i tak od razu odpowiedzieć, więc wybaczcie mi. Ale bardzo jestem wdzięczna za Waszą aktywność, za to, że tworzymy taką malutką, malutką, ale społeczność. I jest to bardzo budujące dla mnie i no i oczywiście jest to taką motywacją do dalszych działań, do dalszego kręcenia filmów, do dalszych opowieści i w ogóle do zebrania się w sobie. No tak, te włosy to już, no po prostu to jakieś, nie wiem, no. <laughs> Muszę coś z tym zrobić, bo tak, by the way, jak to się mówi, cały czas zastanawiam się nad tym, czy zostawić tę siłę, czy dalej iść w to farbowanie, bo ja nie lubię chodzić do fryzjera. Bardzo nie lubię chodzić do fryzjera i od zawsze praktycznie, no od zawsze, z kilkoma, naprawdę kilkoma wyjątkami, zawsze sobie farbuję włosy w domu, sama. Ostatnio skróciłam, jak widzieliście pewnie, te włosy. Nie jestem zadowolona, bo ja lubię długie, bo z długimi to można różne rzeczy zrobić, a z krótkimi to właśnie widzicie, nawet spiąć ich nie można. One lecą gdzieś tu, tam. Teraz będę musiała czekać, aż mi odrosną i to mnie bardzo irytuje. Ale z kolei też jak się ma krótsze włosy, to lepsze są w pielęgnacji, szybciej można umyć, wypłukać, zakręcić i tak dalej. No, ale ja już miałam kilka lat temu całe siwe włosy i jak jechałam do Stanów, no kilka to było, kurczę, 10 lat temu jednak, ja byłam siwiuteńka. No i ja zafarbowałam te włosy na blond wtedy, żeby tej siwizny tak nie było widać. I są dwie opcje. Albo farbować dalej na blond i po prostu nie mieć tego kontrastu w odrostach. Tak. No i przede wszystkim nie chodzić przez 2 dni jak myszka Miki, no bo jak się <laughs> na ciemno farbuje, to jest siłą rzeczy. Wygląda się trochę jak myszka Miki przez 2 dni, zanim się nie wyszoruje porządnie z tej skóry, bo ja tutaj mam te włosy takie dosyć blisko czoła i no, żeby nie było od razu tych siwych, to muszę je tak dosyć, tą skórę muszę dosyć dokładnie tutaj wymalować. No albo właśnie chodzić jak ta myszka Miki, ale mieć zafarbowane te włosy i wyglądać no tak jak, no po prostu.
Także ja wiem, że jest bardzo dużo opinii, że no, stawiamy na naturalność, że nie wstydzimy się swojego wieku i tak dalej. Ja się nie wstydzę swojego wieku. Wiecie, że ja się przyznaję, ile mam lat. Nie mam z tym żadnego problemu. Ale jednak cały czas te włosy mi chodzą po głowie. Włosy mi chodzą po głowie, myśl mi chodzi po głowie oczywiście. Czy odpuścić i po prostu iść w tę srebrzystość, czy jednak farbować i cały czas mam dylemat. No, teraz nie mam dylematu, bo sobie kupiłam farb na, nie wiem, chyba na pół roku albo dłużej, <laughs> więc będę malować te włosy. Aczkolwiek, tak jak mówię, no cały czas się tak miotam. Czy tak, czy tak, czy tak, czy tak. No i tak. Ciekawa jestem, jaki jest Wasz pogląd na tę sprawę właśnie tej siwizny. No ciekawa jestem w sumie, co Wy myślicie, czy jak Wy macie, czy farbujecie włosy, czy nie. No to się zrobił taki niedziewiarski kawałek, ale <laughs> akurat teraz jak patrzę, to mi się tak przypomniało, że właśnie mam taką zagwozdkę. Dobra, koniec z tym marudzeniem, nie na temat, żeby nie zanudzać, już się nagadałam sporo. I tak, życzcie mi siły w dzierganiu, to znaczy takiej motywacji w dzierganiu i ja Wam przysyłam moc pozytywnej energii, bo wiecie, jak to mówią, jedyna racja to wibracja, więc posyłam Wam moc pozytywnej energii. Trzymajcie się cieplutko i wspierajcie mnie, ja Was również wspieram i do zobaczenia niebawem. Pa, pa.